Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego wyzwania królewskiego. Ja tutaj już troszeczkę przed chwilką grałam i niestety nie zauważyłam, że nie włączyłam sobie programu, ale trzeba z tym jakoś żyć, także Wam pokrótce powiem, co się dzieje. Nasz Henryk tutaj oczywiście w pracy, nasza Emilia wyjątkowo w dzień pozwoliłam się jej położyć, bo była zmęczona, ale myślę, że już się chyba nie tutaj, już się w miarę wyspała, znaczy nie do końca, ale wiecie, czeka praca, więc niech wstanie i tutaj dokończy malowanie, dlatego że chcę ich nauczyć snu w nocy, jak wiecie. Mehmet w szkole i Mehmet również podjął pracę, bo jak wiecie, nastolatkowie, mężczyźni muszą podejmować pracę i już Wam pokażę, będzie pracował jako barista i będzie obsługiwał <laughs> młynek do kawy. Będzie pracował między 5 a 7 rano od poniedziałku do piątku, czyli przed szkołą. Następnie nasza Mihrimah, tutaj nasza piękna Mihrimah, która Wam się tak bardzo spodobała, stoi i maluje tutaj obraz. Myślałam, że będzie tutaj mogła malować na podstawie zdjęcia, ale jeszcze nie było tego, było tylko obraz klasyczny. Dalej mamy Nurbanu, która wzbudziła bardzo wiele kontrowersji u Was. Nie podobała Wam się Nurbanu. Bardzo dużo osób napisało mi, że wygląda brzydko, okropnie, jak stara babcia, więc dobrze, postanowiłam, że ją zmienię. I ma teraz taką oto, zobaczcie, taką oto suknię.
Inquimba Reginu.
Postaram się zostawić link w opisie i takie włosy z modów, ale wyglądające jak z gry, bo zawsze narzekacie, że mam za dużo takich modowych fryzur, więc postanowiłam, że zrobię takie podobne do gry.
Galpa Rocky. Gelidor. Dempsagar. Sequimi Gatsu. Blue. Yaktifes Shima Ripple.
I tutaj mamy jeszcze kogo? Naszą malutką Hürrem, która siedzi i je sobie tutaj jedzonko z panią żywieniowiec.
Shima Ripple. Gorg.
A tutaj mamy naszego służącego. Zatrzymam, bo chcę Wam pokazać coś ciekawego, ponieważ jedna właśnie z widzek napisała mi, mianowicie zapisałam sobie specjalnie Tori 114, żebym dała służącemu imię po prostu z serialu Wspaniałe Stulecie, tak jak imiona naszych dzieci w ogóle. I dałam mu na imię, <laughs> słuchajcie, Sumbul Aga, czyli takiego służącego ze Wspaniałego Stulecia. Tak mi się od razu skojarzyło z nim, więc zmieniłam. Także to chyba byłoby tyle z takich ogłoszeń krótkich, wstępnych. Tutaj jeszcze mamy co prawda taki mały basen, który tutaj postawiłam. Nie do końca mi się on podoba, jest za mały i jakoś tak, no nie wiem, jeszcze będę o tym myślała. W każdym razie to jest basen z myślą o Mehmecie, ponieważ mężczyźni muszą rozwinąć czwarty poziom sportowy. Jeszcze od razu powiem, że drugi majsterkowania i jeden wędkowania, natomiast nasze dziewczyny, czyli między innymi tutaj właśnie to robi Mihrimah, musi mieć przed ślubem drugi poziom malowania, czwarty gotowania i pierwszy charyzmy, dlatego też nasza Nurbanu tutaj ćwiczy właśnie przemowy i zaraz to chyba się zakończy. Emilia tam widzę, że ukończyła arcydzieło. To zobaczymy, za ile to arcydzieło ci się udało. O, jaka, zobaczcie, jest dumna z siebie. <laughs> Zobaczymy, za 4000. To sprzedajmy do galerii sztuki i przy okazji też, tak, sprzedajmy, bo dostaliśmy również rachunki, już Wam pokażę.
Tutaj skrzyneczka, gdzie jest nasza skrzyneczka? Tutaj. Rachunki 4700, więc akurat w miarę podobnie. Coś ta Emilia w ogóle taka niewyspana ostatnio chodzi. Tutaj może posprząta to, bo jak zwykle nam służący nie sprzątnął. To sobie też pochowamy. No i nie chciałam, żeby ona spała, bo chciałabym nauczyć ich właśnie takiej, wiecie, czemu ta nasza pani żywieniowiec się bawi zamiast gotować. Niech nasza mamusia się pobawi z naszą małą Hürrem. Ja wam powiem, że nasza mała Hürrem, zaraz bym wam coś pokazała. Ona ma 4. poziom poruszania się i zobaczcie, jak kliknę na nią, biegaj w kółko, jak będzie zapierdzielała. Proszę bardzo, pokaż to. Zobaczcie, jak biega. Normalnie szybciej niż dorosły, moim zdaniem. Nie no, może szybciej nie. Ale po prostu mega szybko, <laughs> zobaczcie, jak lata. Także nauczyła się w międzyczasie fajnie biegać, że nie wiem, gdzie tam się wybierasz. Może tutaj sobie posiedzisz na ławeczce, usiądź, zobaczymy tak w takim pięknym ogródeczku. Ona jakoś tak mi, o, biegnie tam. Zobaczymy, za ile namalowała ta Mihrimah, za aż 106. Także zobaczmy, ile tutaj to... Aha, sprzedasz to później, tak? Może to sprzedasz. A chciałam zobaczyć, który ma poziom tego malowania. Drugi już? Matko Boska, to dosyć szybko to poszło. Naprawdę szybko. A później skoczysz oczywiście do łazienki i czymś tam się pobawisz, tylko byle nie komórką. O, coś sobie poczyta. A Nurbanu, Nurbanu, ty już przestań gadać, bo ona już ma ten poziom. Już masz ten poziom, idź coś sobie zjesz, też się czymś zajmij. Też będzie czytała, zobaczcie. No i nasza mama, czy idzie się bawić z tym dzieckiem? Idzie, także to sobie jeszcze zobaczymy. Wszyscy w takich pięknych sukniach, aż się miło na to patrzy. I pobawi się troszkę z córką. O, i może później wykorzystamy naszą Emilię, żeby tutaj zebrała cały plon. Miała się bawić, ale jednak przerwała. No to później się pobawi. Ja się do Was odezwę troszeczkę może później, jak już nasi mężczyźni wrócą dzisiaj ze szkoły i z pracy. Mamy, kochani, 4:00 w nocy. Jest mi bardzo przykro, ale musi wstać. Znam to po prostu z życia codziennego, więc współczuję mu. Niech skorzysta, niech się jeszcze wykąpie. No taki los, taki los, <laughs> jak trzeba wcześniej zacząć pracę. I jeszcze coś sobie tutaj zje. Otwórz i coś sobie tutaj szybciutko przekąsimy, ponieważ no już o 5:00 ta praca, za 42 minuty. Jest mi go tak żal. Ale zasady to zasady. Będziemy starali się, żeby on chodził po prostu wcześniej spać. A i nie powiedziałam, że mamy już kolejny dzień, bo w sumie się nie odezwałam wcześniej, po południu tego poprzedniego dnia, bo nic się nie działo ciekawego w naszej rodzinie. <laughs> Więc no cóż, biedny Mehmecik, cóż poradzić. Reszta oczywiście śpi, król i królowa śpią, to nasza malutka tutaj obok Też śpi. Oj, jaka brudna. Zaraz się nią zajmiemy. No i nasze najstarsze córki również śpią. Burczy mi w brzuchu, mam nadzieję, że nie słychać. Dobra, ta Emilia też się już budzi. Henryk, zobaczymy, na którą dzisiaj idzie do pracy, za 3 godziny. I czy Henryczek się już wyspał? W miarę tak, więc służy im to spanie w nocy. Są wyspani. Niech skorzysta. O matko, Hürrem bardzo głodna. No to już, już, już. Mamusia cię wykąpie najpierw, czy najpierw zjesz? Może najpierw zjesz. To sama już widzę, że leci. Nasza tutaj Mihrimah też jak najbardziej niech skorzysta z kibelka. Niech się wykąpie. Weź prysznic może. Zawsze mówię wykąpię, a zawsze potem biorą prysznic. Tutaj jakieś tościki były, czy co to jest? Oto jakaś jajeczniczka, czyjaś to. Henryk sobie chyba zrobił tego tosta, niech będzie ten tost francuski. A później tutaj może się pobawi tutaj tymi piłkarzykami. Na razie się tak, wiecie, trochę zrelaksuje. To samo Nurbanu. Nurbanu siedzi tutaj, coś sobie pałaszuje. Zobaczymy umiejętności naszej Nurbanu. Malowanie poziom drugi, charyzma drugi. To brakuje nam jeszcze gotowania. Co to za hajsy?
Zagu Warba.
Mehmet 72 zarobił. Pokaż nam się, Mehmet. Tutaj stoi i on zaraz będzie się też wybierał do pracy. Także tak do pracy, mówię, do szkoły. Także tak wygląda nasz Mehmet w stroju do pracy. Ale może strój, zmień strój. Także jeszcze wrócił do domu, to jeszcze sobie coś tam porobi, wiecie. Jeszcze może coś szybko zje i czymś się zabawi. Nie wiem, czy zdąży, bo już jest już prawie 8. Do Henryka dzwonią z pracy i myślę, że też dzisiaj pójdzie do pracy. Jakoś ostatnio nie chce mi się za bardzo, wiecie, zajmować tym, że mam robić zadania razem z nim, ponieważ mamy tak dużo tych ludzi w domu. Mamusia, wykąp tutaj dziecko. Tak będzie kąpało. Ja chciałam powiedzieć właśnie, że nie mogę się wyrobić z tak dużą ilością simów w rodzinie i jakbym się jeszcze miała zajmować tą pracą, to już bym w ogóle nie ogarnęła. Także mamusia będzie kąpała Hürrem. Ona jest właśnie bardzo zła przez tą higienę, ale już będzie wszystko ok. I święto urodziny, urządzając wystrzałowe przyjęcie. Dobrze, nasze dwie piękne córki, żeby one dzisiaj nie szły do szkoły, także muszę to przypilnować teraz. Odklikniemy tutaj u Mihrimah i u Nurbanu również, również stój. Na wagary tak, tak. Oj, Mehmet się tutaj z swoją siostrą Nurbanu przytulał, ale Mehmet też już wychodzi do szkoły. Oczywiście Mehmet musi mieć przynajmniej 4. Tutaj to jest, tak. Mamy jaką ocenę? Gdzie? Ja tego nie widzę. Przeciętna. O, i rachunki niezapłacone. Przecież klikałam, żeby było zapłacone. Ona nie może podejść do tej skrzynki, zobaczcie. To ja nie wiedziałam, o co chodzi, ale już wiem, o co chodzi, bo ja to postawiłam na alcie. No i żyłam sobie w przekonaniu, że to działa, a to widocznie jednak nie działa. No to będzie sobie stała nasza skrzynka, może tutaj, niech będzie tu.
I tutaj przyjdziesz i zapłacisz te 4700. I teraz jest już wszystko ok, hajs zabrany, czyli rozumiem, że już jest wszystko dobrze. I tak, wracamy do naszych córek, mianowicie Mihrimah. I ona już Wam pokaże, jaki ma poziom gotowania, trzeci, więc żeby miała już czwarty, to poprosimy ją, żeby tutaj ugotowała ciasto czekoladowe i nasza mała Hürrem będzie później sobie po prostu dmuchała. Zobaczcie, bawi się laleczkami, także ona ma już te umiejętności w miarę dobrze rozwinięte, prawie wszystkie, no prawie, prawie, ale będzie już dzisiaj większa, więc na pewno się troszeczkę dzisiaj zmieni. Tutaj przyszła do niej Nurbanu się z nią pobawić, więc pięknie, pięknie. No i cóż by nasza Nurbanu dzisiaj mogła porobić, bo ona też ma nierozwinięte to gotowanie w ogóle wręcz, ale teraz gotuje ta druga córka. No zobaczcie, na nocniczek ją tam wysadziła. Ej, ty miałaś gotować, Mihrimah. To ciasto, to skończ tutaj tą zabawę. Nasza malutka się tutaj bawi, widzicie, jakieś takie wyobraźnię swoją pobudza. A my zobaczymy tutaj, jak tam sprawa z tortem. Widzę, że tort już będzie tuż, tuż. A później tutaj od razu już kliknę naszej Nurbanu, żeby coś tutaj gotowała. Może tosty z serem, schowamy sobie to, na pewno się przydadzą. Mihrimah widzę, że chowa ten tort, ale my ten tort sobie teraz wyjmiemy. Wiem, że część, oj, służący, męska część właściwie jest teraz w szkole bądź w pracy, ale zrobimy sobie takie cichutkie, malutkie urodziny tej naszej małej Hürrem, bo nie wiem, czy się nie myliłam wcześniej, ale Hürrem, więc czemu nie można dodać świeczek? No nie, no lol. No to tutaj dodajmy świeczki urodzinowe. Chodź mamuśka, zostaw tę glinę, żeby nikt tego tortu nie zdążył podjeść, słuchajcie. Dodane. I teraz nasza mamusia by tutaj mogła więcej opcji. Pomóż zdmuchnąć świeczki Hürrem. I będziemy sobie naszą Hürrem oczywiście troszeczkę zmieniać. A przy okazji Wam pokażę, że nasza Emilia też będzie miała dzisiaj właściwie urodziny, więc wieczorem sobie zrobimy jeszcze jeden tort. No i już przyniosła tą malutką i malutka będzie dmuchać, zobaczcie. Te śpiewają tutaj. Oj, któraś ładnie śpiewa, to chyba Mihrimah. I czy będziemy już widzieć naszą tutaj małą jako dużą? I tak, możemy wybrać jej jakąś aspirację, więc ja jej może wezmę, no nie wiem, motoryczne, jest to w sumie bez różnicy na tym poziomie i pisaliście mi, że za dużo biorę dobrych cech, więc dzisiaj postaram się zrobić taką pośrodku jakąś i dajmy taką na przykład głupek. No zdarzają się wiadomo różne osobowości. Ojej, jaki wygląd. Ale dobrze, już szybciutko będziemy ją zmieniać, także już lecimy do lusterka. I mamy naszą tutaj malutką. Ona miała ciemne włosy, więc ja jej zostawię ciemne włosy.
I ma takie, czy mi się podobają, powiem Wam. Zobaczymy, zobaczymy, <laughs> dajmy sobie tę diadem jeszcze. Jest i diadem, no i dobra, nie wygląda to najgorzej, ale myślę, że zamiast tego to by się przydała jakaś długa czerwona sukienka, bądź chociaż średnia. Chociaż w sumie teraz sobie zdałam sprawę, że jest taka sukienka z dodatku dla wampirów i ona jest po prostu przepiękna i to jest ta sama, którą ona nosiła, kiedy była mała. Więc powiem Wam, że to mi naprawdę pasuje. Albo o, w tym kolorze może tym razem. Chyba zdecyduję się jednak na tę sukienkę. I zobaczmy ją w grze, czy będzie jakiś przytulasek. Nie, myślałam, że będą się przytulały, ale nie, także tak wygląda nasza mała Hürrem. No już nie taka mała. Także nasza mała, <laughs> już nie taka mała, tutaj zawoła wszystkich na posiłek. Nie można? Dlaczego nie można? No to tutaj nasza królowa może. Zawołaj na posiłek. Wszystkie sobie tutaj zjemy po kawałku. Oj, zjadłabym takie czekoladowe ciasto teraz. No ale niestety. <laughs> Także nasza Emilia też dzisiaj będzie miała urodziny, ale mam nadzieję, że poczeka do popołudnia, kiedy to nasi mężczyźni wrócą. I myślę sobie, że jeszcze raz tutaj poprosimy naszą Mihrimah, żeby nam ugotowała, upiekła właściwie jeszcze raz, a nie, aha, tak, musi być czwarty poziom, czyli myślę, że jeszcze raz nam zrobi to ciasto. Zobaczmy jeszcze raz tą tutaj. Te włoski troszkę nie podoba mi się to, że tak przenikają przez tę sukienkę, ale może jakoś to przeżyję, zobaczymy. Dajcie znać, czy Wam to przeszkadza, czy zmienić na inne włosy. Także tutaj nasza mamusia, tutaj Mihrimah, tutaj widzę, że nawet nasz Sumbul Aga, słuchajcie, przyszedł na ciasto. Nie, przyszedł tylko się porozglądać, ale też mógłby sobie zjeść. No ale jak nie, to nie. <laughs> Zawołaliśmy. O, wziął sobie, a nie, sprzątać, okej. Tutaj zobaczcie, mamy jakiś błąd. A nie, akurat przestało, bo cały czas leciała woda i piana. Okej, Mihrimah w takim razie jednak gotuje jakieś tosty, bo chce jej tę umiejętność już zapełnić. A mamusia, zobaczcie, jest na dworze i będzie malowała coś na podstawie zdjęcia. Także można by nasz dom namalować, można by jakieś, wiecie, roślinki. Zobaczymy, jak to się prezentuje z drugiej strony. Tutaj takie roślinki. Może walniemy sobie taką roślinkę, nie wiem, spodobało mi się, więc coś takiego. Tę fontannę spróbujemy uchwycić kolejnym razem, tylko ta sztaluga trochę zasłaniała. Widzę, że jakieś kolejne plony, to znowu naszą Emilię tutaj poprosimy o zbieranie całego plonu. Powiem Wam, że ja na razie nie chciałam tak bardzo wydawać tych pieniędzy, ponieważ jak wiecie, ona ma aspiracje tutaj bajecznie bogata i ona ma zarobić 200 tysięcy.
I aha, no to w sumie <laughs> moglibyśmy to wydawać, ale nie wiem, jak jest na kolejnym poziomie, także na razie troszkę oszczędzam te pieniądze. Mihrimah, jeszcze coś ugotuj w takim razie. Gotuj i może... Nie, fasolka po bretońsku nie, ale może jakieś rybne taco, może dla rodziny. Nie róbmy takich dużych porcji, bo w końcu nam się to wszystko weźmie i zepsuje. Mehmet, widzę, skończył ze szkołą, jest po prostu wykończony chłopak. Niech idzie coś zjeść. O, torcika sobie zje, tam jeszcze troszeczkę dla niego zostało tych porcji. 4, więc niech sobie weźmie, tam jeszcze może resztę schowamy do lodówki. No i tak, może by tak się potem wysikał, wykąpał, pobawił czymś. No i Mihrimah osiągnęła ten 4. poziom. To również sobie tutaj wrzucę do lodówki. I tutaj poprosimy naszą Nurbanu teraz o gotowanie, więc gotuj. Niech będzie jajecznica z bekonem. A nasza tutaj Hürrem, malutka, może się tutaj wciąż bawić, tak, jak najbardziej. Może się tutaj bawić w piratów na dworze. Posiedź trochę na dworze, nie do tego domu już lecisz. Mamusia już skończyła, no całkiem nieźle. 2050 simolonów, całkiem nieźle, więc może na razie sobie schowamy do wyposażenia. Tutaj w środku już trochę mamy tych rzeczy, jakieś obrazy, jakieś plony. Oj, widzę, że nasz Henryk też skończył pracę i szybko, szybko, bo chcę Wam coś jeszcze raz pokazać. Wiem, że już niektórzy widzieli, ale zobaczcie jeszcze raz. Strój Henryka, spoko, całkiem elegancko, fajnie, ale buty. Czy to nie jest komiczne? Szpileczki dla mężczyzny. No cóż. <laughs> Także on też niech sobie tutaj przyjdzie. A bo on już jest dorosły, Boże, jak się przestraszyłam. Także no już niedługo będzie dziadkiem. Wiem, że mi o tym piszecie, ale jeżeli nie uda się, no to to wszystko przejmie Mehmet razem ze swoją małżonką. A ty gdzie jesteś, Mehmet? Możesz sobie to jeść przecież. Wypadałoby właśnie, żeby nasz tutaj Mehmet trochę podreperował swoje potrzeby, ponieważ no wiadomo, musi również te zadania, które nastolatkowie muszą wypełniać, to żeby je wypełniał. I on musi mieć 4. sportowy, drugi majsterkowania i pierwszy wędkowania. Więc co ty na to, Mehmet, żebyś się trochę pospieszył? <laughs> Strasznie mu się chce spać. On jest po prostu najbardziej poszkodowany teraz w całej naszej rodzinie. No ale może chociaż troszeczkę jakbyś poszedł, wiesz, i coś porobił. <laughs> Jeszcze wracając na chwilkę do naszej Hürrem, bo dużo osób z Was pisze, żebym zrobiła jakieś takie dodatkowe zasady, żeby te dzieci postarzać troszeczkę szybciej, bo to strasznie długo trwa i te dzieci są dziećmi bardzo, bardzo, bardzo długo, bo w tej chwili to Hürrem brakuje 13 dni do bycia nastolatką, więc ja sobie postanowiłam, bo pisaliście mi, żeby różne tam umiejętności czy coś i ja pomyślałam, że może fajnie byłoby, żeby ona spełniła sobie aspiracje z dzieciństwa i kiedy już spełni tą aspirację z dzieciństwa, to zrobimy jej urodziny, ale ustalmy, że nie wcześniej niż kiedy będzie tam brakowało jej, dajmy na to 8 dni, nie wcześniej. Myślę też, że dawno nie robiliśmy jakichś miłosnych rzeczy. Ej, <laughs> no właśnie, co tutaj chcesz z nią robić? Rozmawiać. Ale chciałam powiedzieć, że dawno nie robiliśmy żadnych miłosnych rzeczy między naszą założycielską parą, więc myślę, że byłoby bardzo miło, gdybyśmy sobie teraz, Boże, te szpilki, <laughs> gdybyśmy sobie teraz wzięli na przykład flirtuj, jakieś okazywanie czułości, wiecie, takie rzeczy, bo dawno tego nie było. A myślę, że warto byłoby jednak mimo wszystko pielęgnować tę naszą taką miłość królewskiej pary. Jest spięty, więc może trochę się rozluźni przy tych buziaczkach i w ogóle. I będzie, słuchajcie, pocałunek. No, to mi się właśnie podoba. Myślę, że niedługo będzie kolejna barabara, gdy któraś z naszych dzieci weźmie już ślub. Tutaj jakaś Jesinder życzyła wszystkiego najlepszego dla naszej Hürrem. Zobaczcie, jak to wygląda. Dlatego, że ona jest żywieniowcem i pamiętacie, gadały sobie dzisiaj na początku odcinka. Aha, no i z tego powodu, że Hürrem już urosła, to przejmuje to łóżko dla siebie i pójdzie spać. Nie, jeszcze nie pójdzie spać, no bo chodzimy spać w nocy. Tutaj zobaczcie, nasz Mehmet wybrał się na ryby i tak naprawdę ma zdobyć tylko pierwszy poziom wędkowania, czyli ten poziom już jakby się po prostu rozpoczął, zaczął, osiągnął go, więc niech chwilkę sobie powędkuje. Tutaj rodzinka się już zbiega, ponieważ nasza Emilia będzie teraz wkłada te świeczki i będzie dmuchała, chociaż tak naprawdę jest 0. Ale nie chcę, żeby jej było przykro, wiecie, że nikt nie pamiętał, gdzie się wybierasz. Siadaj z powrotem, usiądź. Aha, bo jest już Emilia. Świeczki uzupełnione. No i proszę bardzo, wypowiedz życzenie. Gdzie jest Henryk w tym wszystkim? Chodź tutaj, Henryk, chodź, chodź. Będzie chyba za późno, ale zaraz przyjdzie. Są śpiewy, są jakieś takie, wiecie, grzechotki i Emilia zmieniła grupę wiekową i będzie już dorosłą. I zobaczmy, ile jej brakuje dni. 20. I w te 20 dni musimy się wyrobić z czwórką dzieci. Czworkiem dzieci, <laughs> bo wiem, że mnie poprawiacie. Stop. Stop, zobaczmy, czy ona wygląda już tak babcinie. No i wygląda tak. No troszeczkę już ta buzia się, wiadomo, zmieniła, ale wciąż jest jeszcze taka, wiecie, ładna, ładniutka, więc nie ma co się, myślę, na razie jakoś bardzo przejmować. Więc też tutaj zawołajmy na posiłek oczywiście wszystkich. Jest już znowu 21, Matko Boska. Najbardziej mi jest szkoda tego Mehmeta, słuchajcie. On już biedny, już szedł spać i znowu tutaj wraca na tego torta. Pokaż, czy ty jesteś głodny. No trochę jesteś. Lekcje nieodrobione.
To może jeszcze niech odrobi lekcję, a później pójdzie spać, słuchajcie, ja nie wiem. Porażka. A po pracy, <laughs> rano pójdzie do pracy, a po pracy trochę się zajmie zabawą. No powiem wam, ciężka to jest sprawa. Także wszyscy sobie teraz siedzą przy stole. Jest taka, wiecie, kolacja rodzinna bez zbędnej ilości gości. Ktoś dzwoni do Mihrimah. Rustem, chcę przyjść do ciebie na chwilę. Tak, właśnie o to mi chodzi. Okej, Rustem niech przyjdzie, ponieważ to będzie mąż naszej Mihrimah, a Mihrimah ma już spełnione wszystkie warunki. Ma czwarty poziom gotowania, drugi malowania i jeden charyzmy. Gdzie ta charyzma się ukryła? U góry. Także będzie już mogła mieć urodziny nawet i lada chwila, więc niech przyjdzie i zagada z tym Rustemem. On już jest, więc niech przyjdzie i z nim po prostu porozmawia. Zdradźmy mu sekret, rozmawiajmy o marzeniach, takie tam. Wiem, że nie wszystkim się Rustem podoba, ale wiecie, tutaj też chodzi o to, żeby niektórzy byli lekko specyficzni. I nawet powiem wam, nieświadomie stało się to, że Mihrimah jest z Rustemem, tak jak było we wspaniałym stuleciu. Tutaj im kazałam sobie przyjść, posiedzieć i pogadać i troszeczkę jeszcze sobie tutaj, wiecie, porozmawiajmy, może jakiś pierwszy pocałunek, coś o wampirach widzę. I Rustem i Mihrimah bardzo się teraz przyjaźnią, więc jeszcze coś tutaj, wiecie, troszeczkę, troszeczkę i będziemy próbować pierwsze flirty. Może nawet już? Albo nie, może najpierw przyjazne. Dobra, spróbujemy mu pochwalić wygląd z tej kategorii właśnie romantyczne. Jak? Czy spodoba ci się? Ej, nie idź spać jeszcze, wytrzymaj chwilkę. Jeszcze chciałam chociaż jedną taką romantyczną rzecz, żebyśmy weszli na ten poziom romantyczny. Zróbmy z grubej rury gadkę na podryw. Oj, i spodobało mu się. Dobrze, no właśnie, o to chodziło. I jeszcze jakąś jedną romantyczną rzecz. Obejmij na przykład. I udało się, dobra, więc myślę, że na dzisiaj wystarczy. O, jeszcze jakieś obejmowanko i on niech sobie już idzie, papa, a my idziemy spać. Zobaczcie, mamy rano i to jest zdecydowanie najlepszy dziecięcy makijaż, jaki widziałam. <laughs> Taki sobie właśnie zrobiła dzisiaj Hürrem pod moją nieuwagę, więc brawo dla ciebie, naprawdę wyszło przepięknie. Kciuk w górę dla Hürrem. Ona się przebrała. Nie, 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 bo widzę, że się wszyscy wybierają do szkoły. Stójcie. Mihrimah nie idzie i Nurbanu też nie idzie. Idzie tylko Mehmet.
który nie jest w zbyt dobrej formie, ale niech idzie. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. I Henryk dzisiaj też do pracy się wybiera. Mamuśka coś, myślę, namaluje na podstawie zdjęcia może znowu. Jaka rozbawiona. Ojej, ups, toaletka. Hurrem odnosi wrażenie, że dorośli wyglądają w makijażu jednak nieco inaczej. No rzeczywiście. No to będzie zawstydzona jeszcze 3 godziny. Dobra, wyłaź spod tej kołdry. Masz też zadanie dla ciebie jest dzisiaj takie, żeby będąc rozbawiona, baw się lalkami, albo może bawmy się w kąpieli, tak zrobimy. Żeby zrobić to, korzystaj z domku do zabawy w stanie rozbawienia. Jest już rozbawiona, więc może się bawić lalkami. Nie zaliczyli nam tego, więc nie wiem, może jednak chodziło o ten, ale przecież to nie jest domek, tylko statek, ale dobra, zobaczymy w takim razie. Ojej, zepsuła nam się kuchenka, widzę. To bardzo niedobrze. Mam nadzieję, że nasz Sumbul Aga niedługo się obudzi i naprawi. Emilia zakończyła obraz i sprzedamy go za 1500, czyli niezbyt drogo. Schowamy go do wyposażenia. To chyba jednak chodziło w takim razie o taki domek. Osiągnie 5. poziom umiejętności motorycznych, mamy trzeci. Ćwicz pisanie na klawiaturze przez 4 godziny. Ojej, teoretycznie nie powinniśmy korzystać, ale uznajmy, że do aspiracji też będzie nam wolno w takim razie. I chciałam właśnie przypomnieć, że my zamiast komputera mamy taką piękną maszynę do pisania, także na tym sobie będzie ona ćwiczyła, ale to po prostu już nie dzisiaj chyba, także wydaje mi się, o tutaj się bawi swoją siostrą Nurbanu. Wydaje mi się, że ten odcinek trwał dosyć długo, także myślę, że na dzisiaj już wystarczy. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Oczywiście piszcie w komentarzach wszelkie Wasze przemyślenia odnośnie stroju, fryzur i tak dalej. Jak widzicie, przyjmuję to do siebie i zmieniam. Tutaj widzę, że bawi się zabawką teraz. Ale okej, także myślę, że w dzisiejszym odcinku zrobiliśmy naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ruszyliśmy się naprawdę bardzo do przodu i chyba pora, żeby to wyzwanie troszeczkę przyspieszyć, bo już jest tyle odcinków. No i wiecie, chodzi mi też tutaj bardzo o naszą Emilię, która, jak widzicie, po prostu ma jeszcze tylko 20 dni, a już nawet 19 do bycia staruszką, a zostało jeszcze jej czwórka dzieci do urodzenia, czworo, przepraszam. Więc w dzisiejszym odcinku to wszystko. Dajcie kciuk w górę, nowe osoby zapraszam do subskrypcji i widzimy się już w kolejnym filmie. Do zobaczenia i cześć!